Szkoła Podstawowa numer dwa w Ostródzie to szkoła z tradycją. Jest to pierwsza powojenna placówka, w której dzieci mogły kontynuować bądź dopiero zacząć swoją przygodę z nauką.
Jest to szkoła, gdzie naprawdę posiada bardzo dużo absolwentów, bo to była pierwsza szkoła i wielu mieszkańców Ostródy właśnie uczęszczało do tej szkoły. Dłużej, krócej, ale uczęszczało do tej szkoły.
Jedną z tych osób była Lombara Eulalia, która jako jedna z pierwszych uczennic zasiadła w szkolnej ławie zaraz po wojnie.
Ja zaczęłam chodzić do tej szkoły w czterdziestym szóstym roku i chodziłam do czterdziestego, do pięćdziesiątego roku, do pięćdziesiątego roku. Bardzo mile wspominam tą szkołę, bardzo mile. Pani Prokopowicz mnie uczyła, którą tu była wymieniana dzisiaj kilka razy. Uczył mnie pan Gawroński matematyki, który też właśnie był wspominany. No i jestem naprawdę rozczulona.
W ubiegłym tygodniu Szkoła Podstawowa numer dwa imienia Gustawa Gizewiusza w Ostródzie obchodziła swoje siedemdziesięciolecie.
Na początek była bardzo uroczysta msza święta w kościele. Byłam wtedy bardzo wzruszona. Myślę, że wszyscy odnieśli takie wrażenie, że, że jest to wyjątkowa chwila. Potem tutaj wiele takich miłych, wspaniałych słów, podziękowań. Byłam naprawdę bardzo wzruszona tymi podziękowaniami, gratulacjami, ale myślę, że nasza szkoła, która dzisiaj obchodzi siedemdziesięciolecie, zasłużyła na to, aby przyjąć takie wspaniałe gratulacje.
Szkolna delegacja nie zapomniała zadbać o patrona szkoły Gustawa Gizewiusza. Na jego grobie złożone zostały kwiaty. Uroczystość rozpoczęła się tradycyjnie od wprowadzenia sztandarów. Podczas imprezy nie zabrakło samorządowców, absolwentów i obecnych uczniów, którzy na zakończenie programu z tej okazji wystawili przedstawienie. Po uroczystości przyszedł czas wspomnień. W specjalnej sali można było podziwiać stare kroniki i fotografie.
Oglądam w tej chwili zdjęcie moich koleżanek, które były na wycieczce w Wieliczce. No ja wtedy niestety nie byłam, ale teraz widzę wszystkie buzie uśmiechnięte, z których i zostają mi bardzo miłe wspomnienia.
Szkoła Podstawowa numer dwa w Ostródzie, choć bardziej nowoczesna i zmodernizowana, nie traci dobrego ducha starych czasów. Dzięki wspomnieniom i pamięci tych, którzy tu pracowali, uczyli się i nadal są, mimo upływu siedemdziesięciu lat.